Jakby Bóg odpowiedział na moją potrzebę, ale myślę, że to może zbudować też was. Usłyszałem wczoraj podczas uwielbienia: ja zawsze jestem w miejscu wiary. Jakby dla mnie, to tak jak mówię, ja szukałem Boga, szukałem Jego obecności, szukam jakby cały czas Jego słowa, Jego mądrości w różnych decyzjach. I to było mi bardzo, bardzo potrzebne. Ja zawsze jestem w miejscu wiary. Tam, gdzie jest moja wiara, tam jest On. I ja odpowiedziałem na to, że ja wierzę, Panie, że Ty tu jesteś. I On odpowiedział na to, ja jestem. I otworzył mi oczy na sekundę, na dwie może i widziałem inną rzeczywistość tu dookoła.
Amen.
Widziałem inny świat, inną rzeczywistość i wiem, że ta rzeczywistość jakby ona, jej czas przyjdzie tutaj do nas.
Amen. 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 Przyjaciele, świadectwem Jezusa jest duch proroctwa. Duch Święty chce otwierać nam oczy, oczy, oczy. Głęboko chce otwierać nam oczy. Dlaczego? Żebyśmy nie widzieli tylko tam, nie patrzyli tam, gdzie sięga wzrok, ale tam, gdzie nie sięga wzrok. Jeżeli się otwierasz, jeżeli pozwalasz na to, żeby Bóg z tobą robił, co chce, to jesteś naprawdę człowiekiem umiejącym przyjmować błogosławieństwo. W innym wypadku jesteś człowiekiem jedynie, który je pod stołem okruchy. A nie trzeba nam jeść okruchów. Ja mówiłem o tym wczoraj, że nie trzeba nam okruchów. Trzeba nam normalnego pokarmu Bożego. I pamiętajcie, przyjaciele, że Kościół to są ludzie, którzy się zbierają cały czas wokół obecności Bożej. Wokół obecności. Obecność Boża w Kościele jest rzeczą inaczej, winna być w Kościele rzeczą naturalną. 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 Rozumiecie? Naturalną. I